Oczyść swoje życie i przygotuj się na życie w dostatku. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że wystarczy tylko posprzątać wejście do swojego domu, aby przyciągnąć bogactwo i sukces? Wydaje się to proste, ale to jest ukryta moc prawa przyciągania, które zmienia energię twojego domu w portal do obfitości. W tym filmie odkryjesz sekret, który może zmienić twoje finansowe przeznaczenie dzięki potężnemu rytuałowi. Wystarczą trzy proste kroki, aby przekształcić energię swojego domu i dzięki temu przyciągnąć więcej pieniędzy i sukcesu. Ciekawy? Oglądaj do końca, aby nauczyć się tej sprawdzonej i skutecznej techniki, która pozwoli obfitości płynąć do ciebie. Zanim zaczniemy odkrywać te transformujące rytuały, mam specjalną prośbę. Zapisz się do naszej drogi nauki. Zostaw swój like i udostępnij ten film swoim przyjaciołom i rodzinie. Razem rozprzestrzeńmy przesłanie dobrobytu, podnosząc energię wokół nas. Ponadto nie zapomnij zostawić komentarza, dziękując Wszechświatowi za wszystkie błogosławieństwa, które nadchodzą. Twoje słowa mają niesamowitą moc przyciągania jeszcze większej obfitości i bogactwa do Twojego życia. Dom, w którym mieszkamy, bezpośrednio odzwierciedla nasz wewnętrzny stan. Przekształcenie swojego domu w sanktuarium bogactwa jest pierwszym krokiem do przyciągnięcia nowych możliwości. Kluczem do uwolnienia dobrobytu jest zrozumienie, że Twój dom to coś więcej niż tylko miejsce fizyczne, to lustro Twoich przekonań o pieniądzach i szansach. Energetyzowany i harmonijny dom pozwala, by energia bogactwa płynęła obficie, otwierając drzwi do nowych osiągnięć. Często trudności finansowe są związane z energetycznymi blokadami w otoczeniu, w którym żyjemy. Bez względu na to, jak bardzo się staramy na zewnątrz, bez tej wewnętrznej synchronizacji wyniki mogą być ograniczone. Dlatego kluczowe jest, aby traktować środowisko wokół siebie jako aktywną część swojego dobrobytu. Sam doświadczyłem tego wyraźnie. Kiedy zacząłem postrzegać mój dom jako świętą przestrzeń dla dobrobytu, wszystko się zmieniło. W ciągu kilku dni zauważyłem ogromną transformację w moich finansach. Nie chodziło tylko o utrzymanie porządku, ale o stworzenie przestrzeni, w której energia obfitości mogłaby swobodnie płynąć. Ten energetyczny ruch zmienił nie tylko moje finanse, ale również możliwości, które zaczęły się pojawiać. Dobrobyt przyszedł szybko, a wszystko zaczęło się od przekształcenia mojego domu w prawdziwy magnes na bogactwo. Zatem poświęcając uwagę swojemu domowi, traktując każdą przestrzeń z szacunkiem i intencją, otwierasz drzwi do nieprzerwanego przepływu bogactwa. Wyobraź sobie, że prosty akt czyszczenia drzwi nie jest tylko rutynowym zadaniem, ale potężną okazją do otwarcia dróg do bogactwa.
Usuwając każdą warstwę brudu, usuwasz również blokady, które uniemożliwiają wejście obfitości do twojego życia. Sprzątanie to coś więcej niż tylko fizyczna czynność. Dotyka to energii, tworząc harmonijne środowisko przygotowane do przyjmowania nowych możliwości. Kiedy organizujemy naszą przestrzeń, pozwalamy, aby pozytywna energia krążyła swobodnie, a właśnie to głosi prawo przyciągania. Otoczenie wokół nas bezpośrednio wpływa na nasze osiągnięcia. Poprzez wizualizację podczas sprzątania i organizowania domu wyobraź sobie, że obfitość wchodzi przez drzwi i okna. Każdy ruch powinien być naładowany intencją, wzmacniając pragnienie przyciągania bogactwa. Słynny Jim Rohn podkreślał znaczenie dyscypliny jako łącznika między celami a sukcesem. Ta wizja doskonale odnosi się do naszego domu. Utrzymywanie go w czystości i wibrującego pozytywną energią przybliża cię do twoich finansowych celów. W coraz bardziej zabieganym świecie twój dom powinien być schronieniem, gdzie ładujesz energię i łączysz się ze swoimi celami. Traktowanie swojego domu jako sanktuarium dla bogactwa to pierwszy krok do zbudowania solidnej podstawy dla twoich osiągnięć. I nie chodzi tylko o fizyczne sprzątanie, ale także o pielęgnowanie myśli i afirmacji, które podnoszą energię otoczenia. Konfucjusz mądrze stwierdził, że siła narodu zależy od integralności domów. W tym kontekście integralność oznacza harmonizację środowiska domowego z twoimi przekonaniami i intencjami związanymi z obfitością. W ten sposób każdy szczegół twojego domu zaczyna przyczyniać się do przyciągania bogactwa, od użycia świec i kryształów po aromatyzację olejkami eterycznymi. Przekształcenie swojego domu w przestrzeń obfitości wymaga zarówno fizycznej troski, jak i energetycznej dyscypliny. Połączenie dyscypliny z mocą prawa przyciągania tworzy idealne warunki, aby bogactwo swobodnie płynęło. Droga do finansowego sukcesu zaczyna się wewnątrz twojego domu, a każda intencjonalna akcja przyczyni się do tej transformacji. Bądź otwarty na te zmiany, z sercem i umysłem gotowymi do przyjęcia błogosławieństw, które nadchodzą. Teraz przyjrzyjmy się trzem konkretnym praktykom oczyszczania, które mogą podnieść energię Twojego otoczenia. Aby stworzyć harmonijną przestrzeń, sugerujemy rytuały takie jak oczyszczanie słoną wodą, która neutralizuje negatywne energie, palenie liści laurowych, które oczyszcza przestrzeń i przyciąga dobrobyt, oraz staranne użycie ziół, takich jak rozmaryn i szałwia, aby harmonizować i odżywiać przestrzeń. Te praktyki, zakorzenione w starożytnych tradycjach, są potężnymi sprzymierzeńcami w tworzeniu domu, który wibruje w zgodzie z obfitością. Praktyka czyszczenia wejścia do Twojego domu to coś więcej niż zwykłe domowe zadanie. Ten symboliczny gest otwiera drogę, aby bogactwo mogło swobodnie do Ciebie płynąć. Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy rozpylasz słoną wodę, eliminujesz niewidzialne bariery, które blokują przepływ obfitości.
W ciągu tygodnia wykonaj ten prosty rytuał za pomocą rozpylacza z wodą słoną, uznawaną przez wiele duchowych kultur za potężny środek oczyszczający. Wyobraź sobie ochronną tarczę wokół drzwi, blokującą negatywną energię i przyciągającą pozytywne wibracje. Ta technika wizualizacji połączona z praktyką fizyczną tworzy potężną kombinację przyciągającą bogactwo. Ponadto wzmocnienie tej akcji codziennymi afirmacjami może spotęgować Twoje rezultaty. Powiedz sobie: mój dom jest magnesem na bogactwo, gotowy do przyjęcia obfitości. Te słowa powtarzane z przekonaniem niosą energetyczną moc, która rezonuje z wszechświatem. Dzięki temu prostemu rytuałowi siedmiodniowemu zobaczysz, jak energia Twojego otoczenia się zmieni, otwierając drzwi do nowych możliwości finansowych i sukcesu. Jeśli czujesz, że ta praktyka jest dla Ciebie, napisz tak lub jestem gotów i dołącz do tego transformującego wyzwania. Kolejnym skutecznym rytuałem jest używanie liści laurowych. Od wieków liście te są używane do przyciągania szczęścia i dobrobytu. Czyszcząc wejście do swojego domu liśćmi laurowymi, tworzysz pole magnetyczne dla bogactwa. W trakcie tej praktyki powtarzaj afirmacje takie jak: szczęście i obfitość płyną do mnie z łatwością. Wzmacniając swój umysł tymi słowami, dostroisz swoje myśli do częstotliwości obfitości. Jak powiedział Budda, to co myślisz, tym się stajesz, a to jest istota tego rytuału. Twoje myśli przyciągają twoją rzeczywistość. Możesz także wzmocnić swoje finansowe cele, rozmieszczając rośliny i zioła w strategicznych miejscach w domu. Połącz liście laurowe z gałązkami cynamonu, tworząc potężne źródło energii przyciągającej dobrobyt. Pozostaw te elementy w kluczowych punktach domu przez co najmniej 5 dni, koncentrując swoje intencje na ochronie i obfitości. Jak powiedział Dalaj Lama, pozytywne nastawienie generuje konstruktywne działania. Z czasem zobaczysz, jak energia twojego domu się zmieni, stając się prawdziwym magnesem dla możliwości rozwoju. Tworzenie przyjaznego i pozytywnego środowiska w domu nie tylko przynosi dobrobyt finansowy, ale także promuje równowagę emocjonalną. Regularnie wykonując te rytuały, przyciągasz atmosferę pełną pozytywności i harmonii. To wykracza poza bogactwo materialne, przynosząc dobre samopoczucie i spokój. Pamiętaj, że prawo przyciągania jest najskuteczniejsze, gdy twoje intencje są jasne, a twoje działania są spójne. Stosując te rytuały, nie tylko dostosowujesz swoją przestrzeń fizyczną, ale także wysyłasz wyraźną wiadomość do wszechświata. Jesteś gotów przyjąć i zarządzać dobrobytem. Ta synergia tworzy potężną energię, która przyciąga bogactwo we wszystkich jego formach. Włączając te praktyki do swojej codziennej rutyny, znacząco zwiększysz swoją obfitość i dobre samopoczucie.
Dobrobyt zaczyna się w nas, a harmonizując swoją energię z energią wszechświata, tworzysz idealne warunki do jej rozkwitu. Adopcja świadomego podejścia do organizacji i sprzątania swojego domu może prowadzić do głębokich i nieoczekiwanych przemian. Zawsze zaczynaj od wejścia, ponieważ to przez nie wchodzi pozytywna energia. Utrzymywanie tej przestrzeni w czystości i ochronie tworzy wibrujący portal do obfitości. Używaj liści laurowych do oczyszczania energii, starej metody, która oferuje ochronę i odstrasza negatywność. Aby wzmocnić ten efekt, połącz liście laurowe z goździkami i cynamonem, tworząc przestrzeń o przyjemnym zapachu, która natychmiast podnosi wibracje twojego domu. Z każdym rytuałem łącz się z energiami, które chcesz przyciągnąć. Wyobraź sobie, że obfitość płynie jak rzeka możliwości wchodząca przez twoje drzwi. Przekształcanie swojego domu w prawdziwe schronienie pozytywności nie jest tylko zmianą fizyczną, ale ciągłą ewolucją twojej własnej energii. Te małe, codzienne gesty, kiedy są wykonywane z intencją, podnoszą częstotliwość twojego otoczenia, pozwalając twojemu domowi dostroić się do uniwersalnych sił obfitości. Utrzymywanie tej wysokiej wibracji to zobowiązanie wobec twojego dobrobytu. Proste praktyki, takie jak otwieranie okien, aby wpuścić światło słoneczne, przynoszą natychmiastowe odświeżenie energetyczne. Światło słoneczne, uznane za podnoszące nastrój i przynoszące witalność, jest jednym z najpotężniejszych elementów do tworzenia harmonijnej przestrzeni. Używaj lekkich zasłon, aby maksymalnie wykorzystać naturalne światło, tworząc przytulną atmosferę pełną dobrej energii. Kolejnym kluczowym punktem jest uważność. Poświęcając kilka minut dziennie na medytację lub pisanie w dzienniku, wzmacniasz swoje połączenie z celami i oczyszczasz umysł. Ten dziennik obfitości staje się świętą przestrzenią, w której zasiewasz nasiona swoich pragnień. Cierpliwość jest kluczem. Tak jak nasiona potrzebują czasu, aby kiełkować, wyniki tych praktyk manifestują obfitość w miarę, jak dostrajasz się do pozytywnej energii. Wdzięczność również odgrywa fundamentalną rolę. Dziękując codziennie za światło, energię i możliwości w swoim życiu, zmieniasz swoje skupienie z niedostatku na obfitość. Dziękuj za każde małe błogosławieństwo i zobacz, jak wszechświat odpowiada większą obfitością. Prawo przyciągania jest jasne. To, na czym się skupiasz, rośnie. I kiedy tworzysz pozytywne środowisko pełne wdzięczności, otwierasz przestrzeń na więcej błogosławieństw i możliwości w swoim życiu. Kultywowanie tego świadomego i harmonijnego środowiska to ciągły proces. Poświęć się tym praktykom i zobacz, jak twój dom staje się prawdziwym magnesem na bogactwo.
Dekorowanie zielonymi roślinami i świeżymi kwiatami to potężny sposób na zapewnienie, że twój dom jest nieustannie wypełniony pozytywną energią. Dodając naturalne elementy do swojej dekoracji, tworzysz harmonijną przestrzeń pełną witalności. Wyobraź sobie, że wchodzisz do swojego domu i jesteś witany przez żywą zieleń roślin i delikatny zapach kwiatów. Te drobne akcenty nie tylko upiększają otoczenie, ale również przynoszą liczne korzyści dla twojego zdrowia psychicznego i fizycznego. Rośliny takie jak sansewieria i lilia pokojowa na przykład oczyszczają powietrze i tworzą poczucie spokoju, które podnosi energię przestrzeni. Obecność roślin i świeżych kwiatów nie jest jedynie estetyczna. Przekształcają one twoje otoczenie w sanktuarium spokoju i rozwoju. Pielęgnacja tych roślin może stać się praktyką medytacyjną, chwilą, w której łączysz się z naturą i uspokajasz umysł. Ponadto wzrost roślin wokół ciebie służy jako codzienne przypomnienie o twojej własnej drodze do bogactwa i rozwoju. Pamiętaj, to co pielęgnujesz w otoczeniu, pielęgnujesz również w sobie, a to jest bezpośrednio związane z prawem przyciągania, które mówi, że pozytywne myśli i emocje przynoszą pozytywne rezultaty. Organizując i upiększając swój dom, w rzeczywistości tworzysz przestrzeń, która promuje dobrostan i równowagę. Wyobraź sobie, że pozytywna energia swobodnie przepływa przez twój dom, podnosząc nastrój i przynosząc więcej lekkości do codziennego życia. Czysta i uporządkowana przestrzeń pomaga zachować klarowność umysłu i uporządkowane myśli. To bezpośrednio wpływa na twoją zdolność podejmowania decyzji i przyciągania możliwości. Inną kluczową praktyką do stworzenia stałego przepływu pozytywnej energii jest utrzymanie przestrzeni wolnej od bałaganu. Zdezorganizowana przestrzeń może generować stres i mentalny chaos, blokując napływ korzystnych energii. Regularnie oceniaj swoje rzeczy i oddawaj lub wyrzucaj to, co już ci nie służy. Uwalniając przestrzeń fizyczną, uwalniasz również przestrzeń energetyczną, pozwalając, aby nowe możliwości i pozytywne wibracje weszły do twojego życia. Inspirującym przykładem jest starożytna buddyjska opowieść o mnichu, który codziennie poświęcał się zadaniu czyszczenia i organizowania swojej skromnej chatki. Mimo że posiadał niewiele przedmiotów, wierzył, że czyste otoczenie odzwierciedla uporządkowany umysł. Ta prosta praktyka pomagała mu zachować jasność myśli i duchową harmonię, pozwalając mu żyć w zgodzie ze swoimi myślami i intencjami. A ty, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak organizacja przestrzeni może odmienić twoje myśli? Przyjmując świadome podejście do organizacji, przekształcasz codzienne zadania w rytuały oczyszczania. Zacznij powoli, koncentrując się na jednej przestrzeni na raz.
Podczas sprzątania i organizacji wizualizuj, jak pozytywna energia krąży swobodnie po każdym kącie domu, przynosząc równowagę i harmonię. Ta prosta i ciągła praktyka może wzbogacić Twojego ducha i przekształcić Twój dom w prawdziwą oazę spokoju i dobrostanu. Delikatne kolory, takie jak niebieski, zielony i terakota, mogą przyczynić się do stworzenia spokojnego i zrównoważonego środowiska. Te odcienie są znane ze swojego kojącego wpływu na umysł i ciało, promując pokój i spokój. Połącz je z delikatnym, ciepłym oświetleniem, aby stworzyć przytulną atmosferę sprzyjającą zarówno relaksowi, jak i medytacji. Aromaterapia to kolejny potężny sposób na podniesienie energii w Twoim domu. Używaj olejków eterycznych, takich jak lawenda czy rozmaryn, w dyfuzorach lub sprayach, aby wypełnić przestrzeń zapachami, które uspokajają i ożywiają. Badania pokazują, że przyjemne zapachy mogą zmniejszać lęk i poprawiać ogólne samopoczucie, tworząc przestrzeń sprzyjającą odpoczynkowi i spokoju. Na koniec delikatna muzyka lub dźwięki natury mogą uzupełnić to harmonijne środowisko, tworząc przestrzeń, w której czujesz się chroniony przed zgiełkiem zewnętrznego świata, aktywnie przyciągasz pozytywną energię i dobrobyt do swojego życia. Nie trzeba dokonywać wielkich zmian, małe szczegóły mogą mieć głęboki wpływ. Kultywowanie przytulnej i gościnnej atmosfery jest kluczowym krokiem do przyciągania dobrych wibracji, a tym samym dobrobytu. Zatem przekształcając swój dom w oazę spokoju i rozwoju, budujesz podstawy dla zrównoważonego i dostatniego życia.